Witajcie, kochani! Zapraszam Was do kolejnych zajęć. Jednak zanim je zaczniemy, mam do Was jedno pytanko. Co lubicie robić? Macie jakąś swoją ulubioną rzecz? Na pewno jest mnóstwo ciekawych odpowiedzi. Jednak powiem Wam teraz szczerze, że wszystkie dzieci uwielbiają się bawić i kochają zabawę. To jasne, prawda? Dlatego przejdziemy do kolejnego zadania. Usiądźmy wygodnie, otwórzmy uszy, zamknijmy buzię i posłuchajmy wiersza. Jadwiga Koczanowska, Podwórko. Na naszym podwórku wspaniała zabawa. Jest ławka, huśtawka i zielona trawa. Jest piasek, łopatka i wiele foremek. Są piłki, skakanki, czerwony rowerek. Tutaj się bawimy. Zapraszamy gości, bo wspólna zabawa to mnóstwo radości. Podobał Wam się wierszyk? Jeśli tak, jestem ciekawa, czy go usłuchaliście. Dlatego chciałabym, abyście mi odpowiedzieli na pytanie, o czym był ten wiersz i jakie zabawki wystąpiły w wierszu. Jeśli uda Wam się wykonać to zadanie, to teraz z racji tego, iż już niedługo będziemy mogli wyjść na nasze place zabaw, chciałabym Wam pokazać pewien obrazek. Chodźcie! Jak myślicie, co to jest za miejsce? Tak, oczywiście, jest to plac zabaw. Spójrzcie na ten obrazek i powiedzcie mi głośno, co się na nim znajduje. Bardzo dobrze. A teraz uwaga, zamknijcie oczy i policzcie do 3. 1, 2, 3. Otwieramy oczy. Popatrzcie, na naszym obrazku pojawiło się dużo różnych zabawek. Spróbujcie je nazwać i powiedzcie głośno, które z tych zabawek nie nadają się na zabawy letnie. Które z nich możemy tylko wykorzystać zimą?
Bardzo dobra odpowiedź. A teraz przejdziemy do waszej ulubionej zabawy, czyli co zniknęło. Przypatrzcie się dokładnie tym obrazkom i tym zabawkom, które się znajdują. Policzcie, jakie zabawki widzicie. Zapamiętajcie ten obraz. I teraz zamykamy oczy i otwieramy. Co zmieniło swoje miejsce? Fantastycznie! Spróbujemy jeszcze raz. Zamykamy oczy. Otwieramy. A teraz co zamieniło się miejscami? Świetnie! Próbujemy ostatni raz. Zamykamy oczy. Otwieramy. Fantastycznie! Udało Wam się wykonać wszystkie zadania. A teraz czeka na Was zadanie specjalne. Wykonamy wspólnie naszą zabawkę. Pokażę Wam, co będzie nam potrzebne.